Szczota jak plecy? Liczę na cud, ziomek, że się mój dysk wchłonie, wiesz? Że mój dysk się wchłonie po prostu. Gdzieś tam w krwioobiegu zniknie. Ale to jest e, przypadek, który się często chyba nie zdarza. Ale mam nadzieję, bo nie wiem, czy wy wiecie, ale mi, panowie, dysk urwał się w ogóle. I wleciał w jakieś szczeliny międzykręgowe, mam wypuklinę i mam przepuklinę i mnie uciska na korzeń nerwowy skurczysyn cały czas. Jak to ogarniemy? Nie wiem. Chcą mnie operować. Ale ja powiedziałem, że szkoda mnie lata.
Się tu założyć?
Nie mogę walczyć na razie żadnych worków, treningów, sparingów i tak dalej.
Ale przynajmniej tych kwalifikacji w sumie nie przegraliśmy żadnego meczu.
Zobaczymy.
To jest ten plus, nie?
Tak.
Dobry bilans mamy.
Panowie, proponuję do następnego sezonu S A każdy, żeby wbił po trzy tysiące elo tym składem.
Jest dużo plusów.
Co?
Tym składem wbijamy do trzy tysiące elo.